Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta. Od kilku godzin mamy już nowy rok, 2024 rok, więc pora podsumować pod względem czytelniczym ten stary. Od czego zacznę? Przede wszystkim od tego, że bardzo dziękuję Wam za to, że tutaj ze mną jesteście. Dziękuję Wam przede wszystkim za obecność, ale też dziękuję za każdy przejaw aktywności, za polubienia, za komentarze, za wszystkie rozmowy, za wiadomości prywatne. Tak jak powiedziałam, zwyczajnie za to, że jesteście, bo bez Was ten kanał by nie istniał. Nie sądzę, żebym chciała nagrywać te filmy, wiedząc, że nikt ich nie ogląda. Także ten kanał tworzycie w dużej mierze Wy. Ale może trochę statystyk. Ten 2023 rok na tym kanale był rokiem bez dwóch zdań wyjątkowym, dlatego że 16 stycznia wróciłam do Was po półtora rocznej przerwie. Trochę mnie tutaj nie było. Wróciłam i co więcej, z czego jestem też bardzo dumna, udało mi się zadbać o to, żeby w każdym tygodniu pojawił się przynajmniej jeden film. Takim podstawowym terminem był początkowo poniedziałek, a później w połowie roku doszedł jeszcze drugi cykliczny, jak się okazuje, film na kanale, czyli film w każdy czwartek o godzinie 17 i mniej więcej właśnie od połowy roku jeden film na kanale pojawia się w poniedziałek, a drugi we czwartek. Udało mi się utrzymać systematyczność, więc super. I mam nadzieję, że tak pozostanie też w 2024 roku. Poza tym na kanale w 2023 roku ukazały się 84 filmy, jeżeli dobrze policzyłam, ewentualnie 83, w każdym razie całkiem niezły wynik. Od 18 maja pojawia się też ten czwartkowy cykl z Targu Staroci i w ramach tego cyklu, w którym opowiadam Wam o starszych książkach, głównie z Targów Staroci, opublikowałam już 32 odcinki. W 2023 roku wystartował też inny mój cykl, który można obejrzeć na kanale, Literacki Wehikuł Czasu, i w ramach tego cyklu pojawiło się do tej pory 8 odcinków. Zwykle to jest jeden odcinek w miesiącu. Jeżeli jesteście ciekawi, ile książek w tym roku kupiłam, a właściwie o ile książek powiększyła się moja domowa biblioteczka. 1000?
2000? Dokładnie nie wiem, ale myślę, że to będzie około 2,5 tysiąca książek. Tyle udało mi się kupić w tym roku. Był taki większy zakup urodzinowy, był taki większy zakup w formie całej przyczepki, samochodowej przyczepki książek, którą kupiłam na podstawie rzutu okiem. Jak się później okazało, bardzo słusznie. Także jestem z tego roku pod względem zakupowym, książkowym bardzo zadowolona. Większość z tych książek, właściwie prawie wszystkie, to są książki pochodzące z targów staroci, z jakimiś wiadomo wyjątkami, bo jeżeli zależy mi na kompletowaniu jakiegoś cyklu, no to jednak muszę tej konkretnej książki poszukać w różnych źródłach. W tym roku udało mi się też kupić bardzo stare książki, o czym mówiłam w filmie Spełniłam moje bibliofilskie marzenie, książki z XVIII wieku. Kupiłam wtedy dwie książki z wieku XVIII, jedną książkę z wieku XIX. Link do tego filmu na pewno zobaczycie w opisie. Obecnie w związku z tym zakupem najstarszą książką w mojej biblioteczce są listy Seneki Młodszego w wydaniu z 1765 roku. Ściągałam je dzisiaj z półki, żeby sobie na nie zerknąć i powiem Wam, że trzymanie w ręku tak starej, tak wiekowej, wyjątkowej pozycji to jest coś naprawdę niesamowitego. To jest takie niesamowite uczucie, które nawet bardzo trudno jest ubrać w jakieś słowa. Ile książek w tym 2023 roku przeczytałam? No bardzo dobre pytanie, ale niestety nie potrafię na nie odpowiedzieć, ale na szczęście potrafi odpowiedzieć na nie mój cykl comiesięcznych podsumowań czytelniczych. Specjalnie dla Was utworzyłam taką playlistę na kanale podsumowania czytelnicze poszczególnych miesięcy w roku. Też zobaczycie ją tutaj w opisie pod filmem. Jeżeli macie ochotę, możecie przeliczyć na podstawie tych wszystkich podsumowań z całego roku, z poszczególnych miesięcy, ile tych książek ja właściwie przeczytałam. A dlaczego nie wiem, ile ich było, dlaczego tego nie liczę? Dlatego, że zupełnie mnie to nie interesuje. Oczywiście zauważam, jeżeli w ciągu danego miesiąca przeczytałam mniej książek niż zwykle, albo jeżeli przeczytałam więcej, ale to też nie jest dla mnie jakimś ogromnym wyznacznikiem, dlatego że czasami na przeczytanie jednej książki mogę potrzebować bardzo dużo czasu. Czytam niespiesznie, zwykle to są jakieś 4-5 może książek w ciągu miesiąca, z tym, że jest zwykle wśród nich tylko jedna książka taka bardzo duża, może nie bardzo duża, ale trochę obszerniejsza. Pozostałe często są albo pozycjami chudszymi, albo pozycjami wymagającymi mniej takiego czytelniczego zaangażowania. Bardzo lubię przeżywać książki i lubię o nich dość długo myśleć. Może i nie potrafię podać Wam teraz konkretnej liczby książek, które przeczytałam w 2023 roku, ale potrafię powiedzieć Wam, jaką książkę przeczytałam w 2023 roku jako pierwszą, czyli to była pierwsza przeczytana książka w 2023 roku. Adam Fischer, Zwyczaje pogrzebowe ludu polskiego. To jest reprint w wydaniu wydawnictwa Armoryka, ale to jest też pozycja dostępna w internetowych zbiorach Biblioteki Polona. I to moje wydanie, to jest reprint z 1921 roku. Coś wspaniałego, coś, o czym na moim kanale też już mówiłam. Jeżeli interesujecie się tym, jak dawniej podchodzono do śmierci, jak dawniej wyglądał ten cały ceremoniał pogrzebowy, jak dawniej podchodzono do czuwania przy zmarłym, jakie były oznaki zbliżającej się śmierci, to to wszystko w tej pozycji znajdziecie. Więc pierwsza książka w 2023 roku, a od razu książka, którą zdecydowanie zaliczam też do najlepszych książek tego 2023 roku. To jest pierwsza książka, a co z ostatnią? Ostatnią książkę w 2023 roku skończyłam czytać 29 grudnia i ta pozycja to Betlejem Polskie Lucjana Rydla, tego Lucjana Rydla, który został przez Wyspiańskiego sportretowany w Weselu. Ale nie postrzegajmy Lucjana Rydla tylko jako pana młodego z Wesela, bo był również pisarzem, poetą. Gdzieś trafiłam chyba tutaj we wstępie na takie określenie. Stefan Lichański nazwał go przed paru laty pisarzem ludowym honoris causa. Bardzo to zaszczytne, a przy tym trafne określenie. Rydel nie tylko kochał wieś i z zapałem obnosił po niej kaganek oświaty. Był oto także głęboko zafascynowany jej kulturą, kulturą ludową i czerpał obficie z jej źródła jako twórca, nie bez pewnych własnych przemyśleń teoretycznych, nawiązując w tym do naszej tradycji romantycznej. To moje wydanie Betlejem Polskiego to jest wydanie przygotowane przez Instytut Wydawniczy Pax, wydanie pierwsze po 1945 roku, wydanie z roku 83.
A samo Betlejem Polskie po raz pierwszy zostało wydane jeszcze na początku XX wieku. Nie chciałabym teraz o tej pozycji mówić, dlatego że miałam też takie poczucie po przeczytaniu tego Betlejem Polskiego, że żeby o nim mówić, trzeba by było je obejrzeć. Obejrzeć na deskach jakiegoś teatru. Muszę sprawdzić, czy gdzieś dostępne są takie zapisy przedstawienia tego Betlejem Polskiego. A dlaczego tutaj zostało wydane przez Instytut Wydawniczy Pax tak po latach? Ano dlatego, że wtedy przeżywało taką swoją drugą młodość, było wystawiane w polskich teatrach i zdecydowano, że należy też przypomnieć tekst tej sztuki w formie książkowej. O ulubionych książkach jeszcze Wam za chwilę opowiem, ale muszę też wspomnieć o jednej książce, która w tym roku nie spełniła moich oczekiwań. To była jedna, jedyna książka, którą uznaję za taką lekturę nietrafioną, za taką lekturę, która w dużym stopniu mnie rozczarowała. Rozstrzelane wesele, Roman Bratny. Lektura, w której pokładałam duże nadzieje, która miała ogromny potencjał, o niej też mówię w jednym z odcinków podsumowujących miesiąc. To jest pozycja, w której pokładałam duże nadzieje. To jest historia, która miała potencjał, ale coś poszło nie tak. Czułam się tak, jakbym czytała pewną skróconą formę. Ci bohaterowie nakładali mi się jeden na drugiego i to jest pozycja, która wciąż gdzieś tam po głowie mi chodzi, ale dlatego, że wciąż zastanawiam się nad tym, czy po prostu może to nie jest moja wina, może nie byłam gotowa na jej odbiór, ale częściej dochodzę do wniosku, że to jednak pewien niewykorzystany potencjał drzemiący w historii. Zresztą widzicie, że to jest też książeczka niewielka, więc całkiem możliwe, że Roman Bratny mógł napisać to rozstrzelane wesele po prostu lepiej, bo nie zdarza mi się coś takiego, że mylą mi się poszczególni bohaterowie historii, albo że ich, no właśnie, nie odróżniam ich, albo że zupełnie nie pamiętam ich imion. A tutaj tak się działo. Byliśmy wszyscy, pamięta po 34 latach te pierwsze swoje słowa, gdy od razu stamtąd, z tej nocy krwi i pożaru trafiła do niego. Jeszcze nie mowa, jeszcze nie umiejąca powiedzieć ani słowa więcej. Poza te zdławione zaraz płaczem byliśmy wszyscy, a została sama panna młoda z rozstrzelanego wesela. Ach, mniejsza, nie myśleć, ich nie ma już 34. Tak, od północy już 34 lata, jak nie ma ojca, obu braci, matki. Do siego roku, 35 od tamtej salwy w grupę ludzi podnoszących się zza stołu. To jest fragment, który zachęcił mnie do przeczytania tego rozstrzelanego wesela i też tak naprawdę jeden z lepszych fragmentów tej opowieści. Więc na okładkę C z tyłu wylądował jeden z lepszych fragmentów powieści.
No a reszta niestety nie była tak dobra. Więcej o tym mówię w osobnym filmie. Moje odkrycie roku. Moim odkryciem roku są i powieści pewnego autora, i sam autor, autor francuski. Jeżeli śledzicie mnie przez cały rok, to zapewne to też nie będzie dla Was żadnym zaskoczeniem. Michel Tournier, czyli pisarz francuski, wielokrotnie nagradzany pisarz francuski, pisarz, który rozkłada pewne znane powszechnie opowieści, pewne mity i później składa je na nowo, dodając coś od siebie, sprawiając, że niektóre wątki stają się wyraźniejsze, inne stają się niby mniej wyraźne, a jednak zdają się być dopełnione. Kacper, Melchior i Baltazar. Wydaje mi się, że to jest moja ulubiona książka 2023 roku. Jeszcze w połowie roku nie potrafiłam zdecydować się, czy moją ulubioną książką jest Kacper, Melchior i Baltazar, czy może Piętaszek, czyli Otchłanie Pacyfiku, czyli inna książka Michela Tournier. Ostatecznie stwierdzam jednak, że moim numerem 1 jest Kacper, Melchior i Baltazar. Tutaj Michel Tournier powraca do stajenki betlejemskiej, opowiada nam o trzech, a właściwie nawet o czterech królach i jak się okazuje, historia tego czwartego dopełnia opowieść o trzech królach, którzy zawitali w betlejemskiej stajence. A tutaj Piętaszek, czyli Otchłanie Pacyfiku, to oczywiście nawiązanie do opowieści o Robinsonie Crusoe. Również bardzo, bardzo ciekawa, warta przeczytania opowieść. Michela Tournier przeczytałam też w tym roku jeszcze Parking Konwalia i inne opowiadania. Niby opowiadania, niby coś krótszego, a jednak również o nich myślę. Dużo myślę o takim krótkim opowiadaniu Marny koniec Robinsona Crusoe, a takim opowiadaniem, które zrobiło na mnie największe wrażenie, właściwie dwoma opowiadaniami, było Chusty Weroniki o pewnej fotografce oraz Tristan Vox o pewnym panu, a właściwie o głosie z radia. Wszystkie trzy pozycje Michela Tournier polecam. Mam jeszcze w swoich zbiorach jego Króla Olch. On jeszcze czeka na przeczytanie. To zdecydowanie jest pisarz, którego warto poznać i przypuszczam, że pewnie jeszcze przez najbliższy czas, przez ten 2024 rok, będę zachęcała Was do czytania jego książek, a może, kto wie, może jeszcze dłużej. Moim drugim odkryciem roku, nieco mniejszym może od Michela Tournier, ale na pewno z naszego polskiego podwórka, jest Tadeusz Nowak. Taka bardzo poetycka, Proza Tadeusza Nowaka, opowieści, których akcja toczy się na wsi. Moim numerem jeden są Diabły, których nie mam akurat teraz przy sobie, ale opowieść A jak królem, a jak katem będziesz, czyli chyba ta najbardziej znana opowieść Tadeusza Nowaka, to jest też coś, co zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Jednocześnie jedyną książką, której czytanie rozpoczęłam w 2023 roku, a zupełnie przypadkiem nie dokończyłam jej czytania, jest tą książką druga część Diabłów Tadeusza Nowaka, czyli 12. A dlaczego nie doczytałam 12? Dlatego, że zaczęłam czytać 12 na początku grudnia, a później poczułam już taki świąteczny klimat i miałam ochotę raczej na książki poświęcone polskim zwyczajom wigilijnym, bożonarodzeniowym i 12 na chwilę odstawiłam, ale zapewne wrócę do nich w styczniu, więc odstawiłam 12 nie dlatego, że coś w trakcie czytania było nie tak. Mówiąc o moich odkryciach roku, nie mogłabym nie wspomnieć o ilustratorach, dlatego że za sprawą wizyt na targach staroci, za sprawą nagrywania kolejnych odcinków z cyklu Z targu staroci odkryłam mnóstwo ilustratorów, tych ilustratorów z drugiej połowy XX wieku, ilustratorów, których prace mnie oczarowały. Mogę wymienić wśród nich Jana Marcina Szancera, Olgę Siemaszko, Antoniego Boratyńskiego, Józefa Wilkonia, Elżbietę Gaudasińską, Bożenę Truchanowską i tak na dobrą sprawę mogłabym wymieniać i wymieniać. Kto wie, może i bez końca, więc świat polskiej ilustracji stanął w tym roku przede mną, można powiedzieć, otworem. Jeszcze może tak krótko o tym, co kompletuję, bo w tym roku na poważnie zaczęłam też kompletować różne serie. O jednej nie będę wspominała, bo wciąż stanowi pewną tajemnicę. Jest to zdecydowanie moje największe przedsięwzięcie, a wydaje mi się, że najtrudniejsze, ale niełatwiejszym przedsięwzięciem jest również skompletowanie wszystkich dzieł Józefa Ignacego Kraszewskiego. Tutaj pokazuję Wam dwa wydania. To jest moje ulubione wydanie, w którym wydawano powieści historyczne, dlatego moje ulubione, że w oprawie twardej, w oprawie płóciennej. To jest wydanie Ludowej Spółdzielni Wydawniczej, powieści historyczne, a tutaj z tego cyklu z kolei lubię powieści obyczajowe. One były wydawane przez wydawnictwo literackie. Akurat mam Kopciuszka, Kopciuszka nie czytałam, ale bardzo chciałabym to zrobić, więc kto wie, może to jest dla mnie znak na 2024 rok, że powinnam w 2024 roku przeczytać tego Kopciuszka Józefa Ignacego Kraszewskiego.
Poza tym kompletuję też kilka innych serii, ale to już mam wrażenie, że będzie łatwiejsze. Chociaż nie, czekajcie, jest jeszcze jedna trudna do skompletowania seria. Kolejną serią, którą usiłuję skompletować, jest seria monografii etnograficznych Oskara Kolberga Lud. To jest ta monografia etnograficzna, a ja teraz tutaj trzymam 28 tom tej monografii, tom poświęcony Mazowszu. Jakie książki poza tymi wspomnianymi w tym roku wyróżniam? No zdecydowanie Chłopów Reymonta, których od września czytam zgodnie z miesiącami. Wiosną też 2023 roku zorganizowałam taką akcję czytelniczą, w której czytaliśmy wspólnie te rozdziały Chłopów, które były poświęcone Wielkanocy. Więc tak, Chłopi u mnie zdecydowanie są książką, która towarzyszyła mi w 2023 roku i będzie towarzyszyła mi też jeszcze w roku 2024. Wyróżniam też Wielkie przygody małego Ancychrysta Józefa Mortona, taka niewielka książeczka, którą pamiętałam jeszcze z dzieciństwa, a okazało się, że gdy przeczytałam ją już jako osoba dorosła, to odkryłam w niej głębię, głębię, której wtedy przed laty nie dostrzegałam zupełnie. Widziałam tylko ten poziom, docierałam tylko do poziomu pewnego humoru, czegoś, co mnie bawiło, a nie widziałam tego, co pod tym humorem Józef Morton skrył. Zwracam też Waszą uwagę na powracającą falę Bolesława Prusa. Akcja tej niewielkiej opowieści toczy się w fabrycznej Łodzi. Coś, co zrobiło na mnie ogromne wrażenie, szczególnie zakończenie. Warto też zwrócić uwagę na Chatę za wsią, czyli powieść o dawnym obyczaju Józefa Ignacego Kraszewskiego. I to jest też moja ulubiona powieść Józefa Ignacego Kraszewskiego spośród tych, które przeczytałam w 2023 roku. Również opowiadałam o niej już na moim kanale. Raz jeszcze to powiem, ale na wszelki wypadek warto zaznaczyć, wszystkie linki znajdziecie w opisie do tego filmu. Moim odkryciem tego roku jest też Montague Rhodes James i jego opowieści niesamowite, takie opowieści z początku XX wieku, opowieści z dreszczykiem w starym stylu. Wydania może nie powalają na kolana, czekam na piękniejsze wydania, ale na razie cieszmy się tym, co mamy. Opowieści starego antykwariusza i opowieści o duchach. Może nie tyle straszne, ile po prostu napisane bardzo ładnym językiem i straszące w taki przyjemny sposób. Chociaż nie powiem, było kilka opowiadań, po których bałam się przejść przez ciemny korytarz. W 2024 roku będą towarzyszyli mi nie tylko Chłopi Reymonta, ale wciąż Rok Kościelny a polskie tradycje Ewy Ferenc-Szydełkowej. Na razie jestem gdzieś przy początku tej książki, dlatego że zaczęłam czytać ją w grudniu, pod koniec, może pod koniec listopada, ale raczej w grudniu. Z tej perspektywy polecam, bo sporo można się z niej na temat dawnych zwyczajów dowiedzieć i też nadal będzie towarzyszył mi kalendarz polski Józefa Szczypki. Swoją drogą wstęp do Betlejem Polskiego Lucjana Rydla w tym moim wydaniu napisał właśnie Józef Szczypka. Wydaje mi się, że to jest już wszystko, o czym chciałam w tym odcinku wspomnieć, w tym podsumowaniu czytelniczym 2023 roku. Nie wiem, może powinnam powiedzieć o czymś jeszcze, ale jeżeli o tym nie powiedziałam, to oznacza, że nie jest to dla mnie ważne, że nie jest to dla mnie istotne. Jeżeli intryguje Was to, ile mam obecnie książek, no to niestety Was rozczaruję, ale w tym momencie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że tworzę nowy spis tych książek bardzo powoli, bo to jednak zjada sporo czasu. I zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się ukończyć go latem tego roku, a przynajmniej chciałabym, żeby tak było, bo wtedy już w tej biblioteczce zapanuje ład i porządek. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i w 2024 roku. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli byliście ze mną w tym roku 2023, bo czasami zdarza się tak, że ktoś ogląda mnie ładnych kilka lat, a ja nie wiem o jego istnieniu, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli taki ślad po sobie dzisiaj pozostawicie. Zachęcam Was też do obserwowania mnie na Facebooku, gdzie miewam takie zastoje, czyli nie pojawiają się żadne posty, ale zachęcam Was szczególnie do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam jednak działam dość prężnie. I do zobaczenia w kolejnym czwartkowym filmie, czyli 33 chyba, jak się nie mylę, odcinku z cyklu Z Targu Staroci, w którym opowiem o kolejnych 11 starszych książkach.